Witajcie, Joanna Chołuj z tej strony. Temat um, live'a: metamorfoza życia, transformacja życia i myślenia. Dlaczego iść za mną albo ze mną? Po prostu dlatego, że ja to zrobiłam. Zaraz opowiem. Jestem Joanna Chołuj, J C Lady, wiedźma, coach, łada, pisarka i no, do rzeczy. Zapraszam na moją stronę joanna choluj kropka p l przez C H. Metamorfoza życia, transformacja życia. Um, jak zrobić tak, żeby żyło się e, lepiej i żeby robić to, do czego naprawdę się jest powołanym. Jak to zrobić? Um, ja to zrobiłam. Robi się to dzięki wiedzy i dzięki tak naprawdę doświadczeniom. Ale wy możecie sobie tych doświadczeń wielu oszczędzić, jeżeli e, przekażę wam tę wiedzę i zobaczymy dokładnie, do czego jesteście powołani, jakie macie talenty i jaki macie typ osobowości w związku z tym, co wam służy, a co wam nie służy, jeśli chodzi o związki, pracę, jakie macie talenty, jaka reklama was wspiera, jaki możecie zrobić P R, te rzeczy. Nie każdy ma aż tak trudną osobowość i układy jak ja, więc myślę, że to pójdzie szybciej. Spokojnie damy radę w rok zrobić wszystko. Nie tylko to, o czym mówię teraz, czyli dharma, talenty i tak dalej, ale także różne sfery życia. W każdym razie ja to zrobiłam. Zrozumiałam, że um, ale na błędach. Powoli się uczyłam i powoli wchodziłam w różne doświadczenia. Opowiem o tym oddzielnie, ale um, na początku pracowałam w firmach, w zespołach i powoli rozumiałam, że to mi nie służy, że ja mam pracować sama. Potem weszłam w bardziej większą niezależność do szkół, potem miałam swoją szkołę, swój biznes i powoli wychodziłam całkowicie na swoje, bo rozumiałam, że najlepiej pracuje mi się samej i nie współpracuję, nie wchodzę w spółki, ale wchodziłam w te spółki, więc zrobiłam to tak naprawdę na błędach. Natomiast wiedza pozwoliła mi zrozumieć, jakie mam talenty, jakie mam powołanie, jaką mam dharmę. Na początku myślałam, że to jest głównie komunikacja, języki. Potem się okazało, że też jest ten umysł ścisły. Jest i umiejętność analizy, logiki. Potem pracowałam w szkołach, więc, w szkołach, więc widziałam, że uczenie. Natomiast to cały czas było nie to i okazało się, że te wszystkie elementy mam połączyć w tym, co teraz robię. I zupełnie samodzielnie pracować i iść tylko własną ścieżką. Ja to po prostu przeszłam, więc jestem w stanie Wam pomóc i wiele osób może poświadczyć i spróbuję to pokazać, <laughs> dotrzeć do tych osób, że im pomogłam, że zmienili swoje życie, będąc w bardzo kryzysowym punkcie, z, z, jeśli chodzi o różne sfery życia, a czasami wszystkie. Um, inna sprawa, jak wyjść od toksycznych schematów do e, dobrego życia. E, w związku albo i bez związku, to jakby zależy, kto przychodzi, jakie ma życie, jakie ma a, powołanie, w jakim miejscu jest życia, ale chodzi o to, żeby wyjść z toksycznego schematu, z y, myślenia, które nam nie służy i przejść do dobrostanu. Ja to zrobiłam. Wiadomo, że ten proces nigdy się nie kończy, nikt nie jest idealny, ale mam czterdzieści dziewięć lat i naprawdę dużo przeszłam. Um, Przepracowałam swoje dzieciństwo toksyczne z układem współuzależnieniowo-uzależnieniowym moich rodziców. W otoczeniu miałam bardzo dużo takich osób, znajomych moich rodziców, moich, zna- moich znajomych. Potem weszłam w kilka związków, które były toksyczne, również alkoholowe. Przeszłam, więc to, co, z czego ja wyszłam, to się nazywa D D A, czyli um, dorosłe dziecko alkoholika. E, potem przeszłam różne klasyczne rzeczy, ale wy nie musicie, natomiast jest to pewna wiedza i są to pewne schematy, które można zbadać, zobaczyć u siebie. Wyszłam z bardzo biernego, nadmiernego, um, jak to powiedzieć, to się nazywa, można nazwać kobietą bluszczem albo osobowością zależną, bo współuzależnienie tak naprawdę było potem, bo jest troszeczkę czymś innym. Natomiast to jest po prostu bardzo mocna, bierna, pasywna energia żeńska. Bardzo mocno, toksycznie pasywna energia żeńska. I z tego wyszłam, przeszłam przez mocną energię męską z całym okresem bycia samotną matką, w biznesie, z edukacją domową i, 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 i dużo innych rzeczy, które robiłam wtedy, ale byłam bardzo mocno w energii męskiej, więc wyskoczyłam z jednego, wskoczyłam w drugie. Um, budowałam bardzo mocno wtedy swoją tożsamość, swoją osobowość metodą yy, negacji. To nie, to nie, to nie, to co. Czyli totalna kali, tak naprawdę zburzenie i wszystkiego odrzucenie i budowanie siebie od nowa. Um, tak to działa. Praca z wewnętrznym dzieckiem, ze swoją matką, z ja matka i tak dalej. To jest proces i to jest coś, w czym zdecydowanie mogę Wam pomóc i też są osoby, które mogą poświadczyć, bo pracowałam z osobami, które mają depresję, uzależnienia, zaburzenia osobowości.
Trudne rzeczy. Inna sprawa to są dzieci. Jak wychować? To też nie jest tak, że jestem jakimś omnibusem i idealną matką, bo nie jestem i takich nie ma. Natomiast zdecydowanie wiem, jak um, sprawdzić, kto do Was przyszedł. Dzieci Was wybierają. Jak sprawdzić, um, jak wychować takie dziecko, bo dziecko to jest tak naprawdę nasz ogromny proces również e, dojrzewania. Jak to zrobić, żeby siebie nie wykończyć, dziecka nie wykończyć, gdzie znaleźć te granice, jak sprawdzić, jaka edukacja dla niego jest e, dobra, bo to też nie jest takie oczywiste. To nieprawda, że edukacja domowych jest dla, domowa jest dla wszystkich, albo że szkoły prywatne są dla wszystkich, albo szkoła Stein, Steinera, a tych możliwości jest dużo. Ale to nie jest tak, że pójdziecie na jakiś kurs albo znajdziecie jedną platformę i to Wam rozwiąże problem. Nie, naprawdę lepiej wiedzieć, kim jest Wasze dziecko, zrobić mu analizę, sprawdzić, po co do Was przyszło i um, świadomie wychowywać po prostu, świadomie wychowywać, a jeśli chcecie kształcić, to świadomie kształcić. Ewentualnie można wspomagać e, swoim kształceniem szkołę, bo to jest bardzo ważne, żeby pewne rzeczy zacząć wcześniej. Dziecko do siódmego roku ma tylko ogromny potencjał i warto wtedy wdrożyć pewne, wdrożyć pewne nawyki, po prostu pewne rzeczy z dzieckiem robić, zarazić go pasjami, zarazić czytaniem. Jak to zrobić, żeby nauczyć czytać tak, żeby nie miał dysleksji, dysgrafii, nie robił błędów i tak dalej. Ja to wiem. Okej. Okay. I e, ostatnia rzecz. E, język. Głębokie, dobre rozumienie języka. Dlaczego ze mną? No dlatego, bo powiedziałam, że ja jestem taka holistyczna i wielo, z wielu perspektyw a widzę język i rozumiem język. Jest ta perspektywa bardzo umysłu ścisłego, czyli gramatyka, logika, jak działa naprawdę matryca językowa, jak to jest poukładane i co wyciągnąć dla siebie, co nam służy. Um, w związku z tym mogę Wam powiedzieć, co Wam służy, jeśli chodzi o wibracje słów, języka, nazw, gdzie mieszkacie, jakie macie numerki, nazwy, nazwiska i tak dalej. Tak, jest to powiązane z numerologią, ale ja tę wiedzę łączę z różnych dziedzin i to Wam mogę, w tym Wam mogę pomóc. To dotyczy zarówno Waszego życia, jak i Waszego biznesu, jak Waszych dzieci. E, aczkolwiek imiona nadaje się intuicyjnie, po prostu dziecko przychodzi i Wam to imię wysyła. No, ale to jakby inne rzeczy trzeba wiedzieć, trzeba wesprzeć się wiedzą i pomocą kogoś. A to ten, ten proces rozumienia głębokiego języka, także bardzo jakby wejście w to, zrozumienie tego, Pomaga w, w ogóle dobrym uczeniu się, bo człowiek uczy się do śmierci tak naprawdę. To nie jest tak, że szkoły się kończą już, ale możecie też pomóc swoim dzieciom. I chodzi też o naukę języka polskiego, rozumieć własny język, to jest ważne. Um, jak i naukę języków obcych. Tak to jest. E, jakimi metodami? No to możecie zawsze do mnie napisać na WhatsAppa, ja powoli i zawsze tłumaczę, co jest, jak gdyby, co możecie, co jest dostępne, co nie jest dostępne. Dostępne są książki, ten coaching, czyli takie konsultacje, no i kurs. Dobra. Tyle ode mnie. Zapraszam. Będę chciała powoli tłumaczyć różne rzeczy przez filmy, przez jakieś wizualizacje, artykuły. Także zapraszam do obserwowania. Pozdrawiam. Musiałam tutaj przyjść, ponieważ pan tnie coś na zewnątrz. Nieważne. Miłego dnia.